Dzień dobry, kochani, witam z Agios Nikolaos. Dzisiaj kolejny dzień i nie wyczerpałam mojego tematu, jeśli chodzi o podróże solo, więc będę kontynuować. Jeszcze parę ciekawych kwestii mi się pojawiło. Tutaj jesteśmy na plaży kamienistej, plaż jest bardzo dużo i zawsze dla mnie ten sam odwieczny problem. Co jest ważniejsze, ja czy ten wspaniały widok, który jest za mną i który chciałabym, żebyście widzieli. Jest to miasteczko otoczone tymi górami pięknymi. Ale dzisiaj ja będę na środku, ok? Zróbmy tak, bo chcę coś Wam ważnego powiedzieć. Więc plusy i minusy podróży solo. Zacznijmy od plusów. Plusów jest wiele. Dla mnie ogromnym plusem jest to, że kiedy jestem sama, nie z przyjaciółką, chłopakiem, koleżanką, mamą, tatą, bratem, siostrą, wtedy jestem bardziej otwarta na lokalnych ludzi. Pragnę spędzać czas nie sama, ale z kimś. Nie mam kogoś, kogo znam, więc potrzebuję ludzi nowych. I to jest niesamowity moment na poznanie ludzi. Mogą być też oczywiście turyści, ale tak jak mówię, ja najbardziej uwielbiam poznawać lokalnych ludzi. Oni mnie zaprowadzają do wspaniałych miejsc, oni pokazują mi miejsca, mówią mi, gdzie jechać, zapraszają mnie do siebie do domu. Mam takich historii mnóstwo, gdzie poznałam rodziny, rodzinki z Indii, Filipin, Wietnamu. Jadłam z nimi ryż na plaży, na trawie, razem gotowaliśmy, no różne rzeczy, naprawdę. I tak naprawdę ta podróż sama, ona nie istnieje dla mnie, bo ja nigdy nie jestem sama w moich podróżach. Zawsze jestem otoczona ludźmi, wspaniałymi, lokalnymi ludźmi. I kiedy podróżuję z kimś, nie mam takich przygód aż. W sensie nie poznaję tak dużo lokalnych ludzi. Na przykład byłam w Himalajach, w Nepalu z moim wtedy chłopakiem i myślicie, że poznaliśmy bliżej jakichś lokalnych ludzi? Nie. Poznaliśmy ich powierzchownie. Tak, gadaliśmy, tak, gdzieś tam spędziliśmy dłużej niż 5 minut razem. Natomiast to nie były głębsze relacje. Nie byliśmy u nich w domu, nie gotowaliśmy razem, nie poznałam historii ich życia, historii ich osobistej. Jest dla mnie bardzo ważne, żeby rozmawiać z ludźmi, żeby poznawać perspektywę ich życia i perspektywę ich patrzenia na życie. Jak wiecie, to, gdzie się wychowaliśmy, nasza kultura, nasze możliwości bardzo nas kształtują i przez to właśnie troszeczkę inaczej mamy postrzeganie całego życia. Mnie to bardzo interesuje, wręcz mnie to fascynuje, dlaczego niektórzy ludzie potrafią być szczęśliwi, nie mając nic, albo mając bardzo niewiele. I jest to mój temat zawsze bardzo ważny, gdzie ja dogłębnie to analizuję i dochodzę do ciekawych wniosków i właśnie wnioski są takie, że szczęście pochodzi z wewnątrz, a nie z zewnątrz. I my jesteśmy tutaj w kulturach zachodnich bardzo, bardzo mocno nastawieni na zewnątrz, wszystko na zewnątrz, tak? Jak sobie kupię, jak będę mieć, jak osiągnę, to będę szczęśliwy. To jest kółko zamknięte, niekończące się i to nas doprowadza do różnych trudnych sytuacji, emocji i możemy zobaczyć, zaobserwować, szczególnie teraz, gdzie nas to doprowadziło jako społeczność, gdzie jesteśmy, ile jest problemów psychicznych, depresji i gdzie jest to szczęście naprawdę. Ach, to jest trudny temat. Tutaj należy naprawdę się zatrzymać i cofnąć wiele, wiele kroków do przodu, w zasadzie do tyłu, <laughs> do tyłu. I zacząć tak jakby od początku. Ale tak, to jest też temat na inną sprawę, bardziej taki egzystencjonalny. Sama nad nim pracuję, jeszcze nie do końca przeszłam przez te wszystkie niuanse, natomiast wiele zrozumiałam. A, właśnie! To jest to, co chciałam powiedzieć. Kolejny plus to jest niesamowity wgląd w siebie. Takie podróże samotne. Nie jesteś z kimś, kogo dobrze znasz. Sporo czasu też spędzasz sama, mimo tego, że się poznaje ludzi, to jednak powiedzmy śpisz sama, tak? Jakby czasami jesz śniadanie sama, idziesz na kolejny dzień gdzieś tam sama. Więc ten czas sam jest o wiele dłuższy niż gdybyś miała kompana podróży, którego byś sobie wzięła z domu. I ten czas samemu właśnie to jest świetny czas na samorefleksję, autorefleksję, na wgląd w siebie, na spostrzeżenie swojego życia z dystansu i być może kiedy się powraca, można prowadzić pewne zmiany, można zauważyć, co by się chciało zmienić. I naprawdę to daje perspektywę, taka podróż sama, gdzie można spojrzeć na siebie, na swoje poczynania, na swoje doświadczenia głębiej i wprowadzić pewne zmiany. No, życie cały czas nas ewoluuje i podróż samemu, ogólnie czas w samotności jest bardzo ważny. Także możecie na pewno tego doświadczyć, jeśli kiedyś pojedziecie samemu w podróż, zaobserwować innych ludzi, siebie, jak się zachowujecie, jakie macie jakieś stare nawyki, nowe nawyki, jak się zmieniło 5 lat temu, 10 lat temu. To są ważne pytania, sprawy, żeby sobie na to spojrzeć w samotności. I do tego Was zachęcam.
Ktoś się do mnie uśmiecha tutaj bardzo miło. Pan dostawca pizzy. Na pewno Grek, podejrzewam. Co jeszcze z plusów? Sobie myślę, to jest bardzo spontaniczne wideo, jak widzicie, ale tak. To, że wgląd w siebie, możliwości poznania lokalnych ludzi, społeczności bardzo głęboko, blisko, bliżej niż gdy się podróżuje z grupką przyjaciółek, powiedzmy, bo wtedy no nie ma na to miejsca, żeby poznać bardzo głęboko jakąś kulturę. Co jeszcze? Co jeszcze? Na pewno coś jeszcze <laughs> jest. No tak, no to, że może się robić co się chce, okej? Nie trzeba się pytać drugiej osoby, o której wstaniemy, a o której będziemy jeść śniadanie, a o której chcesz wracać, a powiedz mi, a co jutro chcesz robić, a ile chcesz godzin być na plaży, a może chcesz robić hiking dzisiaj, a ja nie chcę, mi boli noga, a mi boli brzuch, a mi jest niedobrze, a ja nie chcę tej restauracji, ja nie chcę frytek, ja nie chcę makaronu, ja chcę jeść owoce morza. Jedźmy na wycieczkę na łódkę. Nie, bo to za drogo, nie będę płacić 20 euro za wycieczkę na łódkę. I tak dalej, i tak dalej. Takich stwierdzeń może nie być końca. Kiedy jest się samemu, oczywiście się może robić co chce, można być bardzo spontanicznym. Ja tą plażę wybrałam dzisiaj spontanicznie, nie było to w planach. Chciałam zostać do 3:00, zostanę do 2:30, więc to też jest super sprawa. Okej, to są moje plusy, powiedzmy. Na pewno jest ich więcej, ale już zostawmy to. Natomiast minusy, no minusy, ja szczerze, ja nie widzę minusów. Ważny jest balans w życiu. Ważne jest to, że jeśli podróżujecie samemu, fajnie jest też czasami jechać z grupą przyjaciół, oczywiście. Totalnie tego nie neguję. Ma to również wiele plusów. Masz support, wsparcie non-stop. Masz może i więcej fanu czasami, zabawy, bo umiecie razem się tak bawić, możecie iść sobie tu na drinka, tu potańczyć, zawsze masz tych przyjaciół. Więc fajne jest to, żeby próbować, żeby w życiu próbować wszystkiego, żeby się nie ograniczać, żeby spróbować kiedyś podróży samemu, żeby spróbować podróży w grupie wielkich, dużych, wielkich przyjaciół, wielu przyjaciół. Żeby wtedy porównać, wybrać to, co jest dla nas najfajniejsze. Dla mnie osobiście lubię i to, i to. Uważam, że podróże same są super, kształcą i pozwalają na głęboki wgląd w siebie, natomiast podróże z przyjaciółmi są bardzo bezpieczne, bardzo komfortowe i w gronie bliskich ludzi i to też jest super i ważne. Więc dla mnie to i to. Jeśli chodzi o minusy podróży samej, no to nie wiem, może tylko to, że Gdy coś by się stało, jakaś nieprzewidywalna sytuacja, to nie mamy takiego blisko wsparcia natychmiastowego. Natomiast ja wiem, ja poznałam ludzi, ja znam ludzi, ludzie są wspaniali i wsparcie zawsze się znajdzie i ludzie są w stanie bardzo pomóc, bardziej niż nam by się mogło wydawać, również obcy ludzie. Więc o to też zupełnie bym się na przykład nie martwiła. I co, kochani? No chyba tyle na dzisiaj. To są te rzeczy, które chciałam powiedzieć. Oczywiście dajcie znać, czy macie jakieś pytania konkretne. Tak jak powiedziałam w wideo numer 1, chętnie odpowiem, chętnie się odniosę do pytań. I co? Zapraszam Was na kolejny filmik, który będzie o couchsurfingu. Także ci, którzy znają temat, to będzie pewnie dla Was ciekawe, jak ja to widzę i jakie są moje doświadczenia, a ci, co nie znają, to dopiero będzie wspaniały film, bo otworzy się przed Wami możliwość podróżowania, powiedzmy tańszego o wiele do wielu miejsc i poznawania wspaniałych lokalnych ludzi, co jest bardzo ważne i co jest super w podróżach, bo kultury, ludzie i języki są niezwykle inspirujące i warto, żebyśmy poznali też innych ludzi w tym życiu. Okej, dzięki bardzo. Ściskam, całuję i do zobaczenia następnym razem. Pa!